Bardzo ciekawe pytanie, odpowiedź nie taka oczywista, ponieważ kiedyś rozróżniano taki podział jak czołgi ciężkie, czyli ważące ponad 50 ton, czołgi średnie od 20 do 50 ton i czołgi lekkie do 20 ton. Obecnie to troszkę inaczej się przedstawia, ponieważ teraz najczęściej stosuje się czołgi podstawowe, a ich waga zawiera się w przedziale 40 do 65 ton. Na przykład weźmy tu pod uwagę nasze polskie czołgi. PT-91 twardy to około 46 ton, T-72 41,5, 45 ton, a Leopardy dwójki ponad 55 ton. Pamiętajmy, że dodatkowe dozbrojenie, dodatkowe pancerze reaktywne czy inne osłony zwiększają tą wagę. I na przykład amerykański M1 Abrams waży 62,5 tony, a kiedy dorzucimy do niego, można powiedzieć, te kilka ton obciążenia ochronnego więcej, ta masa może się zbliżać nawet do 70 ton. Te najcięższe czołgi z tymi dodatkowymi zestawami osłon, opancerzenia, niestety ich waga przekracza 60 ton, czy zbliża się do 60 ton, często zbliża się do 70. Niestety z tego powodu, że ta zbyt duża waga może przeszkadzać. To nie tylko większe spalanie, większe obciążenie mechanizmów, niższa prędkość, mniejsze możliwości pokonywania na przykład mostów i niestety lepsze opancerzenie, lepsza obrona przed zagrożeniami niesie za sobą zwiększenie masy. Dlatego na przykład ten T-72 w początkowych wersjach ważył 41,5 tony, później wraz z rozwojem, wraz z, można powiedzieć, dodawaniem tego lepszego opancerzenia, większej ilości opancerzenia, grubszego, jego masa wynosi 45, a nawet więcej ton. Podobnie miało to miejsce z Leopardem dwójką i na przykład wspomnianym amerykańskim M1 Abrams, że te czołgi po prostu tyją. Brzydko mówiąc tyją, ich waga się zwiększa wraz z każdym dodatkowym opancerzeniem, czy też na przykład często spotykanym dodatkowym opancerzeniem przystosowanym do walk w terenie zurbanizowanym w miastach. Wtedy jednak to opakowanie tych czołgów się zwiększa. No, czy na przykład te pancerze reaktywne, mam nadzieję, że dobrze wypowiadam, one też w sposób oczywisty muszą zwiększać wagę. A ponieważ ta powierzchnia czołgu nie jest taka mała, a opancerzenie nie może być niestety lekkie, to też ten wzrost masy niekiedy wynosi nawet kilka ton w porównaniu z tą podstawową masą. Ponieważ jeśli przyjmiemy, że na przykład M1 Abrams w podstawie waży 62,5 tony, to jeśli opakujemy go dodatkowym opancerzeniem i innymi systemami, ta masa może nawet zbliżyć się, jak wspomniałem, do 70 ton. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.